Jak rozwijać gminę i region w kierunku innowacji? Z tym pytaniem zmierzyli się uczestnicy pierwszego Samorządowego Forum Województwa Śląskiego zorganizowanego przez Park Naukowo-Technologiczny Euro-Centrum w Katowicach. Konferencja była także próbą podsumowania 25 lat polskiej samorządności.
Najmocniejszy samorząd, do którego wszyscy przystąpili z wielką radością, to była pierwsza kadencja 90-94, dlatego że to się tworzyło, to był początek. Niektórzy określali, że to jest taka determinacja jak ludzi po wojnie. W związku z tym nowe otwarcie, nowe tworzenie, nowe zadania. Można zgodnie z tym, co samorząd zakłada, czyli samorządzić się, tak, we własnym układzie, własnym mieście. W związku z tym była to wspaniała sprawa.
W krótkim czasie ciężar wielu zadań został przeniesiony z poziomu centralnego na lokalny.
W tej chwili standard życia ludzi zależy od gmin. Jeżeli zwrócimy uwagę na to, że gminy w okresie jednego roku, wszystkie oczywiście na terenie kraju, inwestują około 45 miliardów, a Skarb Państwa tylko 15 miliardów złotych, to z tego wynika, że powiedziałbym, ten standard życia tworzy się, że tak powiem, w gminach.
A gminy coraz śmielej dla poprawy tego standardu sięgają po nowoczesne, innowacyjne rozwiązania.
Innowacyjne technologie to jest tak naprawdę siła napędowa rozwoju całego regionu, w tym również miasta Zabrze. O ile chodzi o innowacyjne technologie, to myślę, że najwięcej tutaj mamy do powiedzenia w zakresie medycyny. To jest Śląskie Centrum Chorób Serca i prace nad sztucznym sercem, to jest Fundacja Rozwoju Kardiologii imienia profesora Religi. Ale to są również działania związane z wdrażaniem innowacyjnych rozwiązań w realizacji zadań własnych gminy. Mówię tutaj o organizacji ruchu drogowego. Udrożnienie komunikacji to jest ten warunek, który doskonale działa na inwestorów i na mieszkańców również.
Eksperci podkreślają, że wykorzystanie innowacyjnych technologii to w dzisiejszych czasach jedyny słuszny kierunek.
W gminach należy wykorzystać informacje, zespolić je w jednym miejscu i przetwarzać. Systemy Business Intelligence pozwalają na analizowanie, jakby przewidywanie pewnych procesów, które mogą nastąpić na podstawie samonauczania tego, co zaszło kiedyś, tych modeli, które mają wgrane. I na podstawie tego da się modelować pewne zachowania, pewne działania w mieście, na parkingach, przy imprezach masowych czy w transporcie.
Aby w pełni wykorzystać te możliwości, potrzebne są jednak pieniądze.
Innowacyjność to jest takie hasło, pod które można ubierać wiele, wiele, wiele spraw, choć ten nacisk, myślę, się wymusi w tej chwili poprzez środki unijne.
Otwarta debata była idealną okazją do bezpośredniej wymiany poglądów i doświadczeń w zakresie rozwoju gmin i regionu śląskiego. Przykładów innowacyjności nie brakowało.
Jesteśmy liderem, jeżeli chodzi o zastosowanie technologii LED do oświetlenia parkowego. Dzięki współpracy z Wojewódzkim Funduszem Ochrony Środowiska dzisiaj w parku ponad 600 punktów świetlnych to są punkty wyposażone w żarówki LEDowe. Dzięki temu znacząco zmniejszyliśmy zużycie energii elektrycznej. W ostatnich latach zmieniliśmy kompletnie sposób zarządzania energią, którą kupujemy na swoje potrzeby, na potrzeby pozostałych użytkowników parku. Efekt jest taki, że bardzo mocno ograniczyliśmy koszty zakupu energii. Pracujemy nad kolejnymi rozwiązaniami. Naszym marzeniem jest, żeby park był zeroenergetyczny, znaczy żeby nie musiał kupować energii z zewnątrz.
Prąd na własne potrzeby produkują już wodociągi. Nie trzeba daleko szukać. Elektrownia słoneczna powstała nad zbiornikami wody w Rudzie Śląskiej.
Kładziemy również nacisk na to, by korzystać z najnowszych zasobów technologicznych i zdobyczy nauki i techniki, zarówno w systemie produkcji wody, jak i na etapie jej przesyłu i oczyszczania. Staramy się być proekologiczni, nastawiać się na wykorzystanie technologii bezpiecznych i zdrowych, co sprawia, że nasza woda jest bardzo smaczna, a dodatkowo wykorzystujemy dobroci energii odnawialnej w postaci bardzo dużych powierzchni solarowych, a także wykorzystywania energii wodnej.
Mimo wielu możliwości takich inwestycji wciąż jest zbyt mało. Dlatego tak ważne jest promowanie dobrych praktyk.
Chcemy informować o działaniach podejmowanych przez polskie samorządy w kierunku ograniczania niskiej emisji, w kierunku propagowania budownictwa energooszczędnego czy wdrażania nowych technologii odnawialnych źródeł energii. Jako komponent edukacyjny chcemy mieszkańcom miast przekazywać informacje na temat energetyki prosumenckiej, czyli nowej roli, jaką mogą mieszkańcy podjąć, a więc oprócz bycia konsumentami energii, równocześnie mogą stać się producentami energii na własne potrzeby.
Możliwości są niemal nieograniczone, a Euro-Centrum, w którym znajduje się najnowocześniejszy na Śląsku biurowiec pasywny, jest tego najlepszym przykładem.
Tematy, które są w powiązaniu biznesu, nauki, a przede wszystkim samorządu, który odbiera te tematy, są istotne z punktu widzenia tego regionu. Dlatego tematy, które są tutaj poruszane, one dotyczą rozwoju tego regionu i te elementy, które organizujemy w Euro-Centrum, sprzyjają jakby poznaniu się i samorządowców, i firm, i naukowców, aby w przyszłej perspektywie można było te wszystkie elementy wdrażać z pożytkiem dla regionu Śląska.
To było pierwsze forum samorządowe. Poruszane tematy i przykłady mogą być inspirujące. Czy teoretyczna dyskusja faktycznie przyniesie praktyczne efekty, pokaże czas.